Jestem w lasku. Oczywiście, jestem w lasku. Bo jak żeby inaczej. Bernadetka, lasek i w tle Sabi. O, jest cudnie, jest pięknie dzisiaj. Miałam na sobie sweter, ale ściągłam. Jeszcze troszeczkę tak źle, źle mi mówić, bo kiedyś się przeziębiłam, ale ja nie potrafię siedzieć w domu, jak jest tak piękna pogoda. Więc Sabiego za baty i na spacerek, tak Sabi? No. Jest pięknie. Jest pięknie. Więc Sabi. No nie będę wam pokazywała Sabiego od tyłu, bo to żadna przyjemność. Tak, Sabi? Sabuś. No, to dobrze, to my sobie dalej idziemy. Tam mamy wejść, Sabi? Tam? Auć. To ja sobie pospaceruję jeszcze z Sabim. I Nunuś, Nunek. No co ty szukasz? No to ja sobie pospaceruję z Sabim na spokojnie. Tylko chciałam się odezwać, że u mnie już w tym lasku, do którego podjeżdżam, już jest jesień. <laughs> Kuku! Dobrze. Bye, Sabi. Bye. Bye, tak? Sabi w swoim żywiole. Przecież to haj, haj. Normalnie. Kuku. Co ty tam? A, z tego drzewa. No tak.
<laughs> Sabula! Sabcia! No. No co, to idziemy dalej, tak? Idziemy już dalej? Wymęczyłeś tego pnia? Wymęczyłeś pień? Tam mam iść? Okej. No bo on zawsze mnie prowadzi. No niestety. Jest cudnie. Jeszcze teraz słonko wyszło. Jest cudnie. Pięknie, słonecznie, cieplutko. Nie wiem, czy mówiłam, że jestem bez sweterka. Ściągam sweterek, ponieważ no nie da się wytrzymać. Jest takie ciepełko. Jest takie ciepełko. Jest pięknie. Teraz już wrac-, no gdzie się wracasz? Idziemy już do domu, Sabi. This way. This way. Już wracamy do domu. Chyba byliśmy dwie godzinki. I Sabi. I czas do domu. Czas wracać do domu, Sabi, chodź. No więc jestem już w powrotnej drodze i super spacer zaliczyłam. Przepiękna pogoda, cudnie. Sabek! Sabi! No co tu mi się tak przedrzeźnia? My God. Żeby tu przy, przy kogoś przypadkiem nie było. Uff, że mi się zaczęło. Serce mi się... A nie, to ptaszek. To ptaszek. Sabi! O! <laughs> Ja go wołam, a on pode mną! Och ty. Dobrze. Kochani, ja już się szybko, znaczy ja szybko maszeruję z powrotem do domku. Znowu mi się... Sabi, co ty tam robisz? No tak, znowu będzie, znowu będzie obdzieranie. <gasps> O, co? A! Wpadłam w dziurę. Nie wiem, czy widzicie, co on robi. Oczywiście, no, no teraz będzie obrywał tą za spróchniałe, spróchniałe, co to było? Spróchniałe drzewo. No po prostu musi to... Chodź, Sabi. Let's go. Let's go. Let's go home.
Saba. Sabi. No nie, gdzie ty mi tam idziesz? Sabuś, chodź. Dobrze. Ojej, bo to się wszystko mi nagrywa. Ja. Let's go home, Sabuś, chodź. Żegnamy się z wami. Żegnamy się z wami. Żegnamy się z wami. Dziękuję, że się zobaczyli. Mój spacer w lasku i ze Sabim. I do następnego.